Jaka jest najtańsza rzecz w salonie Ferrari? Ferrari to jedna z najdroższych marek samochodowych. Więc bez sensu byłoby tu szukać najdroższej rzeczy. Ale żeby nas nie wyrzucili, przyjechałem do Pepco po elegancką koszulę, żeby zachować choć trochę powagi. Boję się, że nas wyrzucą za nagrywanie.
Przyznam tylko, że niestety nie można u nas żadnym sprzętem nagrywać.
Będąc w środku od razu zacząłem przeglądać wszystkie samochody po kolei, tak dla stworzenia pozorów. Po rozejrzeniu się, co ewentualnie mogę kupić, postanowiłem jeszcze wypić kawę. I co ja mam podejść do tej pani i zapytać, przepraszam, jaka jest najtańsza rzecz w tej gablocie? Może być jakiś breloczek.
To ja może zaraz pokażę, co mamy.
Jasne. Pani myślała, że ja chcę wejść za nią. Bym już był takim totalnym, że po prostu...
Taki z obrotową tarczą albo taki z karbonową.
Aha, czyli ten obrotowy jest droższy. To karbonowy bierzemy. Taki fajny, kurczę, karbonowy, jeszcze 15 zł w kieszeni. Wie pani, ja tak dzisiaj na zakupy w koszuli tu przyszedłem.
Chociaż z bryloczki panowie wejdziemy.
Najgorzej przyjść, popatrzeć, nic nie kupić.
Paragon, brelok.
Pierwszy zakup Ferrari w życiu.
Zapraszamy po kolei.
To chyba była najbardziej niezręczna sytuacja w moim życiu.